Kurwa, nie tą kamerę włączyłem. Ej, Koko, nasrałaś mi na spodnie. Chuj tam, normalnie wiadereczko walimy. No, zejdź ze mnie lepiej. Normalnie. Koko. Chuj tam, to się do pralki wiebie przecież. Gdzie jest temat? Kurwa, cyban wyjebałem, nie? No, temat mam, ale cyban wyjebałem. Zapytam się tamtej pani, czy ma. Kurwa, ona teraz gada przez telefon.
No tam koło ten.
Kurwa, bez cybucha to ja nie zajaram.
No tam idziemy na ten, chodź.
Przepraszam panią, mam takie pytanko. Czy może ma pani jakieś pazłotko, sreberko, coś takiego?
Nie mam.
Nie?
Nie.
A czekoladę, batonik? Też nie?
Nie.
I pani musi zbierać zabawki po dzieciach?
Zobacz.
<laughs> No dobra, jak nie, to nie, pozdro. Koko. Koko, chodź, bo musimy kurwa cyban zmontować. Koko. Koko, chodź. Normalnie. Ale była taka kurwa dziwna ta baba, nie? Że kurwa, no nie była sympatyczna i przyjazna. Widać kurwa. Chodź, Koko. No jeszcze mnie kura obsrała. Ej, co ci spadło? A to nie, to kurwa jakiś psa. Normalnie trzeba cybuch kurwa skołować. Chodź, Koko. Dawaj, Koko, montujemy cybuch, nie? Bo to jest wiadro do malowania kurwa ścian, wiadomo przecież, nie? A jak? Chodź, Koko.